Nazywam się Szymon Wądołowski, jestem studentem inżynierii rolno-spożywczej. Studiuję na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku. Moją pracę inżynierską pisałem na temat moich, tak na dobrą sprawę, gleb znajdujących się na naszym rodzinnym gospodarstwie. Praca dotyczyła planu nawozowego, który układałem pod nasze gospodarstwo rodzinne. Czym się sugerowałem, wybierając ten temat? Przede wszystkim praktycznością, to znaczy tą pracę będę mógł wykorzystać na swoim gospodarstwie rolnym, między innymi dawkując składniki pokarmowe oraz nawozy mineralne, które będą aplikowane do gleby. Moja praca zawiera sporo danych. Próbki zostały pobrane na terenie mojego gospodarstwa, po czym te próbki gleb badałem na naszym wydziałowym laboratorium. Badania wykonywałem sam pod kierownictwem pani magister inżynier Joanny Bublej, za co jej szczególnie dziękuję za okazane wsparcie. A promotorem pracy była pani profesor Jolanta Piekut.